Coś słyszałem. Jest tu kto? Witam Was bardzo serdecznie, drodzy widzowie. Chciałem Wam podziękować za te wszystkie lajki, za dobre komentarze i za dobrą oglądalność. Bardzo Wam dziękuję. Znajduję się w takim opuszczonym domu. Kiedyś byłem tu na urbexie i w pewnym pomieszczeniu strasznie jest zimno. Historia jest taka tego obiektu, w którym się dowiedziałem, że właściciel tego domu zmarł, jak i obok domu. Wyjdziemy teraz do tego domu i przebadamy ten dom pod względem aktywności paranormalnej. Zapraszam. Tak jak mówię, w pewnym tutaj sektorze tego domu czułem bardzo zimno. Byłem tu parę lat temu. Jest to bardzo dziwny dom. Tam mamy szopę, która jest jakąś narzędziową szopą. Jest to bardzo dziwny obiekt. Wyjdziemy, przeskanujemy się go, prześledzimy. Jest tu kto? Halo? Wszystko zostało tak jest. Tam nawet jest szufladka otwarta, zobaczcie sobie. Widzicie to? Jakby ktoś stąd odszedł nagle. Straszny chłód tu jest. Ale mamy zimno. Tam jest woda święcona. W takich butelkach się woda święcona trzymało. Dobra. Przejdziemy do kuchni. I tam włączymy dyktafon. Coś mi tu brakuje.
Tu stał telewizor, a tam była rzeźba Marii. Znikła. Położymy sobie dyktafon tutaj. Co to? Coś słyszałem. Jest tu kto? Halo? Jakbym słyszał głos. Jakbym słyszał głos. Dobra, włączymy się dyktafon. Ładuje się. Dobra. Przesłuchamy się.
Muszę to przeanalizować. Jeszcze raz. No. Tu stała taka Maria i telewizor. Ktoś to zabrał. Ktoś był takim paskudnym człowiekiem, że zabrał to z tego domu. Może właściciele. Dobra, odsłuchamy. Była taka Maria i telewizor. Ktoś to zabrał. Ktoś był takim paskudnym. Ktoś to zabrał. Człowiekiem, że zabrał to z tego domu. Może właściciele. Ja wam to e, dom tu w nagraniu będziecie to mieć. Dobra, teraz przyjdźmy do góry. Do góry przyjdźmy i zobaczymy tam u góry. Tam się włączymy następną aplikację. Tu jest jakieś pomieszczenie. Jakaś kotłownia. Są takie strome schody, ale wejdziemy do góry. Zobaczcie, jaka poręcz tam jest. Strasznie tu czymś śmierdzi. Co tam jest? Czekajcie. Przyświeca. Czekajcie, przyświecę, co tam jest. Ale strych dziwny.
Jakby tu ktoś siedział, nie? Normalnie zobaczcie się. Myślę, że ktoś tu siedzi, nie? A to jest takie jakieś ubranie, jakieś takie. Czuć tu właścicielem. Dobra, włączymy aplikację. Włączymy aplikację i sprawdzimy aplikacją ten sektor, bo właśnie tu chcę to sprawdzić. Tu. Pierw włączymy serża. Co jest? Chodźmy na dół. Dobra. Na sercu się nic nie wyświetla na razie. I nie wiem. Ciekawe, co tu za rodzina mieszkała. Na pewno jakoś dobro.
To mamy schody na dół. Dobra, na Serżu się nic nie wyświetla, widzowie. Włączymy teraz Włączymy teraz standardowy Włączymy teraz standardowy aplikacja GhostTube. O, dobra. Straszna cisza. Bardzo wielka cisza jest. Idziemy na dół. Tam, gdzie ta woda święcona jest. Tu jest największy chłód w tym pomieszczeniu.
Czy wszystko w porządku?
Także jak myślał właśnie, że to jest największy chłód. To jest najzimniejsze pomieszczenie. Ciekawe, kto ta Matka Bosko stąd wziął, nie? To trzeba być nienormalnym człowiekiem. Tu była taka duża Matka Bosko. To jest największy chłód. Poważnie, normalnie para leci, patrzcie. Nie wiem, czy to widać.
Spróbujmy jeszcze raz Serge'a załączyć w tym miejscu. Coś tam było, jak widzieliście. Chodzi o prześledzenie takich różnych obiektów. No, tutaj stała taka Matka Boska, tu na tym stole. Bardzo mi przykro, że ktoś ją ukradnie. Ktoś jest niepoważnym człowiekiem. A tu jakby właściciel po prostu wyszedł stąd. O, i zostawił tutaj otwarte to. Tu jeszcze były klucze. W tym, jakże był na urbexie, tu były klucze. Już ich nie ma, tych kluczy. Może być trochę ciemno, widzowie, ale nie mogę załączyć tej lampy, bo jak załączą, to automatycznie jest, paski są. No właśnie. Widzicie, tu już, tu już nie ma. Tu już nie ma tak zimno.
Zostaw mnie w spokoju.
Jakby coś słyszał. To może otoczenie. Coś było na... Yy, coś tu przed chwilą było. Czekajcie, zobaczymy. Co to było? Yy, dziennik. To powinno się zapisać. No, skup. Nie skupił. Nie pokażę wam tego. Ale było tu słowo. Tu będziecie mieć te słowo, co tu jest w tej aplikacji. Tak zrobimy. Dobra. Zostawimy tak, jak tu wszystko jest i wychodzimy stąd.
Bo uzyskali pora odpowiedzi. Nie można tu komuś w tym domu przeszkadzać. Trzymajcie się, moi widzowie. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie lajki, za te subskrypcje i serdecznie Was pozdrawiam. Cześć, do następnego.